Zalał się Hitler.
Pewien bardzo młody człowiek taką złą nawyczkę miał, że jak tylko drzwi zobaczył, między drzwi ten palec pchał. Wtem ktoś drzwiami nagle trzasnął, było to pewnego dnia i z jednego jego palca się zrobili nagle dwa. <laughs> Bo z tego taka jest nauczka, którą każdy przyzna mi. Jeśli nie chcesz mieć paluszków szczęść, nie pchaj palca między drzwi. Tara, jak się laleczka bawi, co? Dobrze? O, tarara. W gardziołku zaschło, można powiedzieć. O, dziękuję, dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Przychodzę na wódeczkę za chwileczkę.
Dobra, klawo.
Do widzenia. Smacznego. Uwaga! Na ulicy dwóch facetów między sobą biło się. Wtem podbiega trzeci facet, tamtych dwóch robić chce. Wtedy tamci dwaj faceci na trzeciego tego buch. I faceta tak pobili, że jak dynia facet spuchł. <laughs> Proszę bardzo, wszyscy się śmiać. Laleczka też. Nie, to nie trzeba. Z tego taka jest nauka, którą każdy przyzna mi. Jeśli chcesz pan spuchniętym być, nie pchaj palca między drzwi. Tarara.
No i co?
Nie, no cóż ten Herek tak się do ciebie przylepia, jak piasek do mokrej ręki.
Głupiejś nie do mnie się przystawia.
Tak, a, a do kogo?
Przecież nie sama z nim siedzę przy stoliku.
To jego szczęście. A, a z daleka to tak wyglądało, jakbyś się ze sobą kałem, kiedy cię obejmie i pocałuje.
Brr, zabiłaby Majcherka, gdyby mnie pocałował.
Bój się Boga, dziewucho. Za całusa zabijesz. Słychane to rzeczy.
A tak, pani Pipcińska, gdyby mnie pocałował, zabilabym go. Bewsztyk bym z niego zrobiła.
Za całusa bepsztyk. Nie bój się, nie pocałuję. Nie o tobie myśl, o tym.
Kiedy muzyczka gra poleczkę, mrugnij zaraz oczkiem na swoją dzieweczkę i podejdź z fasonem elegancko, ukłoń się szarmancko i zawalaj raz, dwa, trzy, wszyscy tańczą, hop, siup, i raz, ciach, ciach, i troszkę w lewo, hop, siup, i raz, ciach, ciach, i wie co ma siłę, ukłoń się szarmancko, zawalaj raz, dwa, trzy. Proszę, proszę, wszystkie pary tańczyć, śmiało, proszę.
Ale wesolutko dzisiaj u was?
Tak, dzisiaj u nas wielka zabawa, panie mecenasie, tak? U nas dzisiaj są występki.
Tylko miejsca nie widzę.
A, znajdzie się, panie radco, miejsce. Tak, momentalnie.
No to chodźcie. Gwarantuję wam pierwszorzędną zabawę.
Kiedy muzyczka gra poleczkę, mrugnij zaraz oczkiem i...
Pan Kapuściński solo!
Co się stało w ten czas?
Nie, nic, nic.
Jaka liczna.
Nie powiem. Słucham.
Co? Idiota.
Popatrz.
Ale nie szynka, Mania.
A Mania? Oczywiście.
Musimy pilnować Mańki, bo ten pacykarz gotów jej w głowie zawróci.
Ale znając mnie, wątpię, żeby Mania chciała na niego nawet spojrzeć.
Ciebie? <laughs> Frajerze! Przecież Mańka za mną to aż piszczy. Ja tylko palcem kiwnę, a Mańka welonik nałoży i za mną do ołtarza poleci.
A żeś ty gołębiami nieszlachetnymi karmiony. Przecież ona nie ślepa. Za takiego lamagę pójdzie.
Kto lamaga? Kto lamaga?
Ty!
Proszę Państwa, uwaga! Silencjum, dziękuję. Szanowna publiczność, oto za chwilę odbędzie się wybór królowej przedmieścia. Uwaga, uwaga! To się okaże dżentelman i kawaler i zakupi tę oto figurkę gipsową, będzie ją mógł zaofiarować swojej damie. Dama ta znowuż, która tę figurkę otrzyma, zostanie automatycznie królową przedmieścia na rok bieżący. Cena wywoławcza dwa złote, to da więcej, a na pan!
Dwa pięćdziesiąt.
Dwadzieścia złotych.
Co?
Zgubiłem.
Trzy pięćdziesiąt.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Trzy pięćdziesiąt po raz pierwszy, proszę.
Teraz, panowie, nie tak prędko, no.
Trzy siedemdziesiąt.
A idzie pan.
Biało nikt za to w kryminale siedział nie będzie. Proszę bardzo, trzy pięćdziesiąt po raz pierwszy.
Niech się tam potargują, a figurę ja kupię w zupełności. I z mojej ręki wybrana będzie królowa w ten czas. To światowy człowiek jestem i wiem, co się plus minus k damie należy w zupełności w ten czas.
A więc trzy pięćdziesiąt po raz
Trzy osiemdziesiąt.
Cztery złote!
Stary, kup mi tę figurkę. Muszę zostać królową przedmieścia.
Ale ja nie chcę być królem.
Żałujesz pan?
Nie żaluję, ale szkoda.
Knyro, proszę.
Nie żalować mamony dla swojej wymarzonej. <laughs> Proszę.
Zaraz, dawaj no, masz jeszcze coś drobnego.
Też no kup mi, kup se.
Dziesięć złotych.
Ja podbijam o dwa grosze.
To Helcia będzie królową przedmieścia.
A niech będzie.
Koleżanki popękają z zazdrości.
Dwadzieścia złotych.
Uwaga, dwadzieścia złotych już dają. Proszę, za drogo, trudno. Dwadzieścia złotych po raz pierwszy. No, no, panie radcuniu, jedyna okazja, żeby zdobyć względy ukochanej kobiety.
Było, nie było. Albo się kocha, albo nie. Dwadzieścia i pół w zupełności.
Dzięki. Dwadzieścia złotych pięćdziesiąt groszy po raz pierwszy. Pięćdziesiąt? Panowie, żartować nie można. Kto? Kto powiedział pięćdziesiąt? Kto powiedział? To pan powiedział pięćdziesiąt złotych?
Tak.
Uprzedzam, że cofać się nie wolno.
Nie mam zamiaru.
Pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci.
Proszę.
Dziękuję. No a która z pań będzie królową? No bo trzeba ogłosić.
Ja, Zygmusiu, będę królową, ja. A może ja?
Przepraszam, to która z pań jest królową? Pani. <laughs> Dziękuję.
Proszę pana, w ten czas...
Że pan zapomniał.
Dziękuję. Przepraszam, jak godność?
Mania Dzierwańska.
<laughs> Dziękuję. Uwaga, proszę państwa. Mania Dzierwańska zostaje królową przedmieścia na rok bieżący. Uwaga! Uwaga! Szanowna publiczność!